Jeśli chcecie szybko i tanio kupić coinsy oraz otrzymać 5% zniżki, zapraszam na stronę FIFA Coins Club. Link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Paczkowej Ruletki. Przed nami następne dwa spotkania, no i zacznijmy sobie dzisiaj Ligę dziewiątą. Póki co 4 na 4 spotkania wygrałem, więc zobaczymy, co będzie teraz. Gram tym składem, który udało mi się złożyć. Oczywiście z paczek, jeśli ktoś nie zna zasad tej serii, zapraszam do odcinka numer 0. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Przed nami pierwszy przeciwnik tutaj, o, w tych czarnych strojach, w końcu Real Madryt, to ma być siła. Zobaczmy, co jest w środku. W środku, w środku, w składzie. O kurde, full zgranie, sam na skrzydle, Ramos z przodu. Będzie pogrom, coś czuję. No nieźle, to się zaczęło super, w drugiej minucie tracę bramkę na 1-0. Nie wiem, co zrobiła moja obrona, ale możecie to zobaczyć jeszcze raz, o tutaj, patrzcie, no kurczę, ładnie poklepał. No i mamy 2-0 w siódmej minucie. Mówiłem, że będzie pogrom, totalnie nie mogę ich połapać, ale się gra ciężko, cholera. Oj, to jest rzut karny, tak jest, panie sędzio, dobrze. Może będzie bramka na 2-1. I tak, pod poprzeczkę, to jest pewne. I to jest cieszynka Sturridge'a, tak? Chyba tak, to jest chyba jego cieszynka. 2-1, bramka kontaktowa, teraz pora strzelić na 2-2. Dobrze, Palacio. Będzie dobra sytuacja, chyba że mnie dogoni. Ej, no, wybił czyściutko, kurde. Oj, to jest bramka. Pomylił się Son w 100% sytuacji. Downing, jak się urwał, Downing, oj, oj, oj. Proszę, Palacio! 2-2, pięknie, ale błąd. Nie, to nie Palacio. Rogerinho? To taki podobny do Palacio. Jorginho, o przepraszam. <laughs> Oj, pięknie. Pięknie. Jest 3, 3-2. Tak jest, ale comeback. Z 2-0 na 3-2, pięknie. Wspaniałe podanie od Palacio do Sessegnon. I mamy 3-2. No i koniec pierwszej połowy, 3 strzały celne, 3 bramki, ależ skuteczność, no przeważał trochę, zdecydowanie lepiej rozgrywa piłkę. No ale póki co 3-2 dla mnie i mam nadzieję, że pozostanie taki wynik, przynajmniej na korzyść moją. Ale akcja, no wrzuć to jeszcze, szkoda, spalony tam był chyba, nie? Tak mi się wydaje, ale ładna klepka poszła. Dobra, rzut wolny 28 metrów, kto tam może uderzyć? Siła i celność. Downing ma fajne rzuty wolne.
No spróbujmy. Ajajaj. <laughs> Ale to porobił, kurde, szkoda. No, wiedź jeszcze! Ajajaj, ale broni. To są te rzuty rożne, po prostu uwielbiam je wykonywać w taki sposób. 4-2, 67 minuta, Sessegnon. Bardzo ładnie. On oglądał wszystkie powtórki w tym spotkaniu, także dajmy mu zobaczyć też moją. Bardzo fajnie to wyszło, naprawdę. Spróbujcie sobie tak rozgrywać, bo to jest no świetny sposób. Oczywiście nie wychodzi zawsze, ale częściej mi tak wpadają niż po główkach. No i mamy rzut karny. What the fuck, myślałem, że to wolny będzie. Tak, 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 broń! Nie, dlaczego to weszło? Kurde, i 4-3. No nie, no nie, po prostu nie wierzę w to! Jak on to zrobił? 4-4. Kto tam został, że nie było spalonego? Mamy 4-4 i tak się zastanawiałem właśnie nieraz, co zrobić, kiedy będzie remis i stwierdziłem, że najlepszą opcją jest wybór po prostu jednej karty z paczki, bo to jest jeden punkt, jedna karta. Myślałem, żeby to zrobić jakoś losowo, coś kombinować, ale nie. Tak jest ok, będę mógł wybrać tylko jedną kartę. Myślę, że też jest spoko. No chyba, że trafię kogoś zarąbistego, to wtedy będzie lightowo. Dobra, przejdźmy sobie do paczki, zobaczymy, co tam będzie w środku. Okej, paczka za 7,5 tysiąca tradycyjnie. I Coloccini, Stindl i kolejny Francuz. Mogę zabrać sobie tylko jedną kartę. Wezmę chyba... Niech to będzie Coloccini. Reszta leci na Quicksell. Aha, jeden z was miał zajebisty pomysł, za co bardzo serdecznie dziękuję. Może gdzieś tutaj pojawi się ten komentarz. Napisał mi, żebym grał w strojach, które trafię w poprzedniej paczce. Także wybieram sobie teraz ten strój, ustawiam go jako aktywny i spróbuję w nich zagrać, a reszta leci na Quicksell. Okej, Coloccini wędruje do naszego składu. Wiem, że zgranie z Sessegnon wtedy spada, ale jednak chcę mieć troszkę lepszego tego obrońcę. Na siódemce myślę, że jeden i drugi da radę, tylko kondycja. Martwi mnie troszkę kondycja, zastosuj trening drużynowy. O, mam jedną akurat, udało się. Dobra. Także lecimy z kolejnym spotkaniem. Dobra, mamy drugiego naszego rywala i spróbuję zagrać w tych strojach, ja chcę w tych.
Dobra, tak jak obiecałem. <laughs> Będę grał w tych aktywnych. Przy okazji jakieś fajne stroje będzie można wyczaić. Zobaczmy 100% zgrania BPL, Benteke, Mirela, Schürrle. No nieźle, powiem wam, że składzik naprawdę fajny. Sam bym już takim chętnie pograł. Ach, ale jest ciężko, na razie jest ciężko, nic ciekawego w paczkach nie trafiam. Muszę sobie radzić tym, co mam. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. W każdym razie trzeba walczyć o 3 punkty. No, spalony, szkoda, taka ładna piłka. Oj, to jest bramka. Paulinho! Jak on tego nie trafił? Oj, teraz ja mam okazję. Palacio, Palacio. Po krótkim, tak jest, tak to trzeba robić w tej Fifie. Po krótkim strzały są naprawdę mega skuteczne. No i mamy 1-0 w 15 minucie. Dobra kontra. On nie wykorzystał przed chwilą swojej szansy. Ja tym razem to zrobiłem, więc zemściło się Palacio. No i wychodzimy na prowadzenie. Welbeck. Uderz to po On to wybił z linii obrońcą chyba, nie? Tak mi się wydaje. I mamy rzut wolny, dość bliska odległość do bramki. Oby tylko nie... Oj. Na szczęście to zepsuł, ale czekajcie jeszcze. Broni! O cholera, to może być bramka, ale to zepsuł, ale to zepsuł. O, jak tutaj Coleman za mną biegnie. Dlaczego ja to podałem? Dobrze zrobiłem! 2-0. <laughs> Przez chwilę myślałem, że zepsułem tą sytuację tym podaniem, ale i tak udało się strzelić bramkę na 2-0 w 40 minucie. No i dwubramkowe prowadzenie daje trochę spokoju już w tym meczu. Za nami pierwsza połowa i jak widzicie... O, ma taki sam herb, nawet nie zauważyłem. 4 strzały moje, 3 celne. On przeważa, ale zobaczcie, z jakich odległości są oddawane te strzały, także tutaj nie ma co na to patrzeć. Ciśniemy z drugą połową. Pora coś jeszcze strzelić i będzie spoko, ale... Oj, no, jest okej. Sessegnon, pięknie. Jeszcze tutaj wjechał i z lewitki 3-0. Dziękuję, dobranoc, 5-0. 5-0, 3-0, co ja mówię, 50 minuta, ale fail. <laughs> Ale to będzie bramka, jak on to tylko dobrze. Brawo, bramkarz! Jeszcze piłka wybita, wyjazd z tym, no, no. Okej. <laughs> Welbeck. Oj, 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 jeszcze Dawid to! Kurde! Powinno być 4-0, ale zepsułem tą okazję. <laughs> Sessegnon. <laughs> Aż mi kurde słuchawki wypadły. To jest ośmieszenie, to już jest ośmieszenie po prostu rywala. Zobaczcie, co za bramka. <laughs> Ale mi się odsuwa, nie? Dlaczego? 5-0. <laughs> Okej, no skoro nie chce.
Chłopak sobie zaczął strzelać samobuje. Desperat jak nic. Jeszcze jednego. No, strzel tak jeszcze raz, proszę. Proszę. <laughs> A, nie pykło. Nawet samobuja nie potrafi strzelić, Łajzo. To będzie moja! <laughs> Palacio. 7. <laughs> Piękna bramka, piękna, po prostu zajebista. <laughs> Już nie wiedziałem, co zrobić, stałem sobie w polu karnym. Koleś odłożył pada, już nie chce grać, także 8-0, bez problemu, wszystko na razie idzie. Szkoda poprzedniego meczu tylko, no nie, że tam się nie udało utrzymać tego wyniku, bo miałbym same wygrane. O, czyżby była dziewiąta? Szkoda, że to przerwał. W każdym razie 8-0, takim wynikiem kończy się kolejne spotkanie. No i widzimy się za chwilę w kolejnej paczce. Oby teraz było coś dobrego, naprawdę potrzebuję takiego mega zawodnika w oparciu o którego będę mógł sobie stworzyć drużynę. No dobra, co mi ciekawego dasz, Azart, w paczuszce? Proszę, tą paczkę zachowuję, więc nie chciałbym trafić jakiegoś shitu, no nie! No serio! Naprawdę EA, co to ma być? O, ten jest w sumie spoko, ale nie z Belgii, no gdzie ja go upchnę? Co za paczki dają na razie? Nie mam żadnych stroi tutaj nie ma, żadnych koszuleczek, nic. Także no, chyba nic nie wymyślę, może zrobię skład jakiś włoski, może to jakoś pomieszam. Zobaczymy, trzymajcie się, widzimy się kolejnym razem w następnym odcinku. Oby wtedy były lepsze paczki, bo masakra. Na razie i piona.